Witajcie, to już ostatni przedświąteczny program. Ja nazywam się Paweł Chojecki, jestem pastorem Kościoła Nowego Przymierza w Lublinie i redaktorem naczelnym tej telewizji, którą oglądacie. Stąd zapytaliśmy, bo taką mamy formułę, że bierzemy jakiś ważny temat duchowy, życiowy i najpierw pytamy ludzi, co oni o tym myślą. W różnych miastach, głównie w Lublinie, ale niekiedy wybieramy się w Polskę. Dzisiaj będzie tradycyjnie Lublin i zapytamy o święta Bożego Narodzenia. No, czy obchodzicie? To wydaje się, że jeszcze w Polsce jest pytanie oczywiste, ale za 5-10 lat już niekoniecznie musi takie być. Zobaczymy, co się dzieje na ulicach Lublina, ale drugie pytanie, no myślę, że jest trudniejsze i ciekawsze. Oczywiście no, pytamy, po co Jezus przyszedł, ale co by było, gdyby nie przyszedł? Także najpierw pierwsza, łatwiejsza część.
Obchodzisz święta Bożego Narodzenia?
Tak, obchodzę.
Tak, obchodzę.
Tak, obchodzimy.
Tak, tak.
Tak.
Jasne.
A po co Jezus przyszedł na świat?
Żeby nas zbawić.
Wydaje mi się, żeby zbawić świat.
A co to znaczy zbawić świat?
Od tego grzechu pierworodnego wybawić. Znaczy tak mi się wydaje, jestem katolikiem, więc tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien, czy to jest dobra odpowiedź. Ale dla mnie święta są po prostu takim momentem, żeby spędzić czas z bliskimi i samemu poczuć jakby to takie przyjście, że tak powiem, Jezusa.
No, tak jakby no, na nowo się narodzić i dać wiarę, nadzieję tutaj innym po prostu na święta, więc tak jakby nowy początek każdego roku po prostu.
No, żeby nas zbawić, pokazać nam, na czym polega miłość.
Jestem osobą wierzącą, po prostu uważam, że to jest to bardzo fajna wiara, która mnie spełnia jako człowieka i po prostu wyznaję ją. I też a Jezus przyszedł, żeby nas zbawić po prostu.
A co to znaczy, żeby nas zbawić?
Żeby pokazać nam, że tam, gdzie jest coś, gdzie ja nie domagam, na przykład jakieś moje słabości, grzechy, że jest ktoś, kto mnie kocha mimo tego, że mam te słabości i grzechy i ma jakąś receptę na to, żeby sobie z tym poradzić, to i pokazać dużą miłość po prostu.
Żeby trochę nam pokazać, zbawił nas po to, żeby dać, że jest coś dalej w życiu. Nie tylko tutaj to życie jest piękne i ważne, ale idziemy jeszcze dalej, tak? A przyszedł nas, zbawił nas przez to, że jest człowiekiem i to dla mnie jest takie, że on po prostu nas rozumie, bo też był człowiekiem i mogę rzeczywiście mówić do niego i on mnie czai po prostu, bo też był kiedyś człowiekiem. To jest takie...
A po co Jezus się urodził?
Żeby nas zbawić.
A co to znaczy?
To znaczy, żebyśmy tutaj przeszli przez życie w miarę spokojnie, normalnie, szczęśliwie. No i zaznali jakiegoś spokoju po śmierci. Chyba tak.
A powiedz nam, po co Jezus się narodził?
Myślę, że nie było powodu. Urodził się.
No, dziękujemy Magdzie. Bardzo miło i taktownie zadaje, jak widzicie, trudne pytania. No, ta część, mówię, jeszcze jest optymistyczna, jeszcze większość naszego narodu, tu chyba nikogo nie spotkaliśmy, kto by powiedział, że nie obchodzi tych świąt. Nawet ateiści, niewierzący, kiedyś komuniści, to w niektórych różnych fajnych filmach to widać, że jest w tych świętach no, jakaś taka atmosfera, niektórzy powiedzą magia, spotkanie rodzinne, niezwykłe, choinka, prezenty, pewne takie ulubione potrawy, jakieś wspomnienia z dzieciństwa. No ciągle liczymy, że tak coś się przełamie w naszych relacjach, że będzie fajnie, różnie to bywa. Także ja też bardzo, bardzo lubię te święta, no i też aura sprzyja, bo niekiedy jest śnieg, chociaż teraz coraz rzadziej, ale jest ogólnie tak zimno, mroczno i wtedy w domu przy tym ognisku rodzinnym, przy stole, to naprawdę człowiek się dobrze czuje i tego oczywiście też sobie i wam życzę. Ale już z tym, po co Jezus przyszedł, to zobaczcie, że zaczynają się drobne schody, jeszcze taka automatyczna trochę odpowiedź wyuczona, no, żeby nas zbawić. No, ale Magda <laughs> nie daje za wygraną. No, ale co to znaczy? No i teraz ludzie sami zdają sobie sprawę, że nie przepracowali tego, nie przemyśleli. Przyjęli tak gdzieś z drugiej klasy szkoły podstawowej jakąś wiedzę, a potem, mimo że tu mieliśmy i młodsze, i starsze osoby, no nie ma takiego mocnego pogłębienia. Co to znaczy, że Jezus nas zbawił? I o ile jeszcze łatwo dosyć radzimy sobie, dlaczego nas zbawił, nie? Że nas kocha, że dlatego przyszedł jako człowiek, dlatego nas rozumie, nie? To jeszcze jest, ale ten skutek, w jaki sposób nas zbawił, co jest owocem tego zbawienia, czy tylko dobre życie, czy jakaś taka nadzieja, że tam po drugiej stronie coś jest. No, jeśli byście wzięli Pismo Święte do ręki, zobaczycie, że tu jest naprawdę dużo więcej, to szczegółowo.
Mamy szczegółowe informacje, po co Jezus przyszedł na ziemię. No możemy wziąć ten taki najbardziej znany tekst Pisma Świętego. Wielu sportowców sobie gdzieś pisze na koszulkach, na czapkach, w różnych miejscach, gdzie tam można, bo tu te różne lewicujące władze sportowe no to zakazują, ale tam gdzieś piszą takie J3:16, nie? I to nie chodzi o tam, wiecie, jakiegoś agenta, tylko to jest nazwa księgi, Ewangelia Jana, 3 rozdział i 16 werset. Sięgnijmy do tego tekstu, jeśli macie egzemplarze Pisma Świętego, sobie otwórzcie. Jeśli nie, no to taki na przykład egzemplarz lub mniejszy format możemy wam wysłać bezpłatnie. To Gedeonici ufundowali te egzemplarze, a wy płacicie tylko za koszt wysyłki. Ale jeśli macie już, no to otwórzcie sobie 3:16. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne, żywot wieczny w starszych tłumaczeniach. No prawie, myślę, każdy Polak gdzieś może słyszał ten werset, ale czy zrozumiał? No to zobaczcie. Albowiem tak Bóg Ojciec umiłował świat. No, można dodać świat grzeszny. Świat, czyli też ciebie, nie? Czyli możesz sobie to tak przeczytać. Albowiem tak Bóg umiłował mnie. Mnie niedoskonałego, który nie domaga, który źle robi, który często nie dochował wiary Bogu, mnie grzesznego, tak jak mówi Biblia. Albowiem tak Bóg umiłował mnie, świat, czyli wszystkich ludzi, że Syna swego jednorodzonego dał. No i tu jest cel. Aby, czyli po to, aby każdy, kto weń w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Zobaczcie, że cel Boga Ojca i cel misji Jezusa to jest, abyś ty, każdy, czyli ja, albowiem tak Bóg umiłował mnie, że Syna swego jednorodzonego dał, abym ja nie zginął, ale miał życie wieczne. Warunek jest, żebyś uwierzył w Jezusa, żebyś osobiście podjął decyzję uwierzenia w Jezusa Chrystusa. Wtedy nie zginiesz, ale otrzymasz życie wieczne. Otrzymasz życie wieczne. Wczoraj śpiewaliśmy tu kolendy, jest taka znana pieśń Triumfy. I tam w tej końcówce też jest ta prawda, którą tu czytamy w Biblii, przedstawiona, że żeby nas uratować od piekła i skierować, umieścić w niebie, w starej kolędzie, nie? Bo to jest taka ludowa, prawie że przyśpiewkowa ta, nie wiem, czy kolenda, czy to się jakoś trochę inaczej nazywa, no ale w czasie świątecznym się to śpiewa. Na koniec poproszę, żeby dołączyć to nasze wykonanie tej kolendy. Zobaczcie, że w tym prostym przekazie, podobnie jak w Biblii, tak w kolendzie, nie ma mowy o czyśćcu. Nie ma mowy o jakichś oczekiwaniach. Tylko po to Jezus przyszedł, żeby nas uratować przed karą za nasze grzechy i dać nam niebo, dać nam życie wieczne. I zobaczcie, wielu ludzi mówi o tym co najwyżej z poziomu nadziei, że mamy nadzieję, że po śmierci tam jakoś coś będzie lepiej. A otwórzcie sobie tym razem już list, bo to była Ewangelia Jana. Jan napisał też 3 listy i Apokalipsę. Zobaczcie, pierwszy list apostoła Jana, pierwszy list, rozdział 5 od 11 wersetu. A świadectwo jest takie, że Bóg dał nam życie wieczne, a to życie jest w Jego Synu. Bóg dał nam prezent, dlatego te pod choinkę prezenty się daje, dlatego są wcześniej Mikołajki, żeby uwypuklić tę prawdę, że zbawienie jest nie nagrodą, nie zasługą, tylko prezentem od Boga. Zobaczcie, a świadectwo, czyli to Bóg potwierdził, po to dał Pismo Święte, żebyście wiedzieli, nie? Można tak powiedzieć. A świadectwo jest takie, że Bóg dał nam życie wieczne, a to życie jest w Jego Synu. I teraz Jan tłumaczy, co to znaczy uwierzyć w Jezusa. Ten, kto ma Syna, ma życie, a kto nie ma Syna Bożego, nie ma też i życia. Zobaczcie, nie chodzi o jakąś intelektualną wiedzę o Jezusie. Nie chodzi o znajomość historycznych realiów i tak dalej, i tak dalej. Tu dokładnie jest, kto ma Syna, kto ma osobistą, bliską więź, przyjaźń z Jezusem, ma go w sercu. Nie? Tak można to powiedzieć. W Apokalipsie ten sam autor, apostoł Jan 3,20, mówi jeszcze bardziej precyzując, jak się w tego Jezusa ma uwierzyć. Tam są słowa Jezusa też do ciebie, do każdego człowieka. Oto stoję u drzwi i kołaczę, mówi Jezus. Nie? Czyli Jezus już do ciebie przyszedł, nie musisz go szukać w kościele, gdzieś, nie wiem, nawet na łonie natury. Jezus już przyszedł do ciebie, stuka do twojego życia. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, to jest decyzja, wejdę do niego.
I będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Czyli już ta wspólnota będzie wiecznie tu na ziemi i w niebie przez całą wieczność trwać. I dlatego tu w liście mówi ten, w pierwszym liście Jan mówi, ten, kto ma syna, właśnie kto go zaprosił do swojego życia przez osobistą, świadomą decyzję. No nie niemowlęcia, nie rodziców chrzestnych, nie księdza, tylko twoją decyzję. Ten, kto ma syna, ma życie. No ale jest i druga, smutniejsza część. Kto nie zaprosił Jezusa, nie ma syna, nie ma też i życia, tego życia wiecznego. I zobaczcie tę końcówkę, bo powiedziałem o nadziei. O tym napisałem do was, którzy wierzycie w imię Syna Bożego. Czyli jeśli zaufałeś Jezusowi Chrystusowi, że On zapłacił karę za wszystkie twoje grzechy, zarówno przeszłe, jak i przyszłe, żyje, chce wejść do twojego serca jako Zbawiciel i Bóg. Jeśli w ten sposób się do Niego zwróciłeś, to apostoł Jan pisze: o tym napisałem do was, którzy wierzycie w imię Syna Bożego. I tu zobaczcie cel, abyście mieli nadzieję, abyście się spodziewali, abyście myśleli, albo żeby się wam wydawało, że macie życie wieczne. To jest bardzo mocne słowo. Abyście wiedzieli, że macie życie wieczne. To jest ostre słowo wiedza, pewność. Abyście wiedzieli, abyście mieli pewność, że jesteście zbawieni, uratowani od grzechu, uratowani od piekła i macie życie, które się nigdy nie skończy. Nie żaden czyściec. Najprawdziwsze niebo, prezent od Boga Ojca w Jezusie Chrystusie. No to wróćmy na ulicę Lublina, żeby zapytać, a co by było, gdyby Jezus nie przyszedł?
A coś by się zmieniło, wydarzyło, gdyby się nie urodził?
Nie wiem, prawda by wyszła w inny sposób. Także myślę, że to znaczenie nie miało, jednocześnie mając znaczenie. Ciężko mi o konkretach tutaj mówić, bo to abstrakcja jest dla mnie.
Okej.
Nie wiem, jakby się potoczyły losy, ale wydaje mi się, że prędzej czy później by to się stało, jeżeli faktycznie Bóg istnieje.
To znaczy, no ciężko mi tak powiedzieć, no jestem osobą wierzącą, więc dla mnie jest to gdzieś jakiś taki nowy początek, ale czy by się coś wydarzyło, gdyby się to nie zdarzyło, no to to zależy tak jakby, jakie ktoś ma na to spojrzenie z punktu religijnego. Tak jak pani zapyta ateistę, to pewnie nie. Tak jak pani zapyta osobę wierzącą, no to pewnie jest to dla niej jakiś tam nowy początek i jest to jakaś tam zapoczątkowanie jakiegoś tam okresu, więc to zależy od podejścia po prostu dla kogoś.
A gdyby nie przyszedł?
Nie ma takiej opcji.
Ale co gdyby nie przyszedł?
Nie wyobrażam sobie innego sensu życia po prostu. <laughs> Dla mnie to jest sens życia, tak? Chrystus przychodzi, ja rozumiem tą wiarę, rozumiem, to jest, dla mnie to nadaje treść i sens życia.
Byłoby nam na pewno trudniej i byłoby dużo mniej jakiejś takiej nadziei, miłości. Jak życie by się kończyło, to co byśmy dalej robili? No w sumie nic, nie? A tak to mamy nadzieję.
Czyli Pan Jezus Pan Jezusem, a Pan Bóg Panem Bogiem. On by coś wymyślił na pewno innego. Ale to jest właśnie piękne, że nie musiał, a przyszedł, tak? A Pan Bóg mógł świat zbawić zupełnie inaczej, a zbawił właśnie przez to, że stał się człowiekiem. I to jest właśnie też piękne w tych świętach.
Bardzo trudne pytanie filozoficzne. Nie wiem.
No, bardzo mi się podoba ta ostatnia odpowiedź, że jak nie wiem, to lepiej nie kombinować i szczerze powiedzieć, czy Bogu, czy ludziom, nie wiem. Poprzedni nasz gość, ten młody człowiek, no mówi, że pewnie by Bóg jakiś inny sposób zbawienia wymyślił, gdyby by Jezus nie przyszedł. Warto jednak sięgnąć do źródła. Jest opisana pewna scena tuż przed pójściem na ukrzyżowanie za nasze grzechy. W ogrodzie Getsemane Jezus się modli. Wie, że to już blisko. To nie będzie jeszcze 3 lata, to nie będzie rok, nie będzie tam parę tygodni. To będzie dziś, to będzie za niedługo, za godzinę, dwie rozpocznie się ten ostatni etap, kaźń, egzekucja, śmierć. I woła najpierw swoich uczniów, mówi: chodźcie, bądźcie ze mną i módlcie się. No to wiecie, co się z nimi stało, no pospali się, nie? Bóg rozumie, to nawet ich tam specjalnie nie gani. Ale modli się sam do swojego Ojca i krwawy pot ze strachu występuje na jego czole, na czole Jezusa. I Jezus mówi, mamy to właśnie w Biblii opisane. Ojcze, jeśli to możliwe, inaczej mówiąc, jeśli jest inny sposób zbawienia, oddal ten kielich ode mnie. Niech to się nie dzieje. Ale nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. Czy gdyby był inny sposób zbawienia, Ojciec nie odpowiedziałby na tę modlitwę Jezusa? Temu młodemu człowiekowi szczególnie to pytanie dedykuję, a teraz spróbujmy się zmierzyć. Co by było, gdyby Jezus nie przyszedł? No, zacznę tak historyczno-politycznie. W jakim świecie byśmy żyli? No, prawdopodobnie w takim świecie, do jakiego Jezus przyszedł. Czyli byłoby niewolnictwo, czyli byłaby przemoc, czyli ludzie rzeczywiście by ciągle toczyli przeróżne wojny i tak dalej, i tak dalej.
Nie byłoby tego, co mamy dzisiaj. Tydzień temu pytaliśmy, jak powinien rządzący wyglądać. I część z was, tym razem to było chyba z Tomaszowa Mazowieckiego, odpowiadaliście, że powinien rozumieć ludzi, wczuwać się w potrzeby ludzi. No to to jest przecież typ władcy, którego stworzył dopiero nowego człowieka, którego stworzył Jezus Chrystus. Bo Jezus, już nie chcę wracać do tamtego odcinka, ale króciutko, mówi, normalnie jest, że ludzie nadużywają swojej władzy dla siebie, a ja chcę, żebyście wy służyli sobie nawzajem, żeby ten, który chce być największym władcą, żeby był sługą waszym. I zobaczcie, że dzisiaj ludzie mają takie oczekiwania i rzeczywiście w świecie zachodnim, protestanckim, no, przez długi czas nie było wojen i szczególnie Stany Zjednoczone mogą pokazać najdłuższe okresy właśnie takiej pokojowej egzystencji, coraz więcej prawa, coraz więcej wolności, sprawiedliwości. Oczywiście też dobrobyt materialny. Cywilizacja protestancka dała największe imperium w dziejach świata. Mam na myśli Stany Zjednoczone Ameryki. Nie? Czyli bylibyśmy, gdyby Jezus nie przyszedł, to dalej żylibyśmy w tamtym niewolniczym, feudalnym świecie, a nie w tym świecie wolności, w jakim żyjemy, dobrobytu, też w miarę można bezpiecznie wyjść na ulicę, co w tamtych czasach, szczególnie w podróżach, bo w mieście no to jeszcze tam jakoś było, ale już poza miastem no to już nie było tak bezpiecznie. No ale przejdźmy do ważniejszych rzeczy. Oto, jeśli byśmy zajrzeli do Starego Testamentu, do Księgi Izajasza, tam jest no, pokazany ten cel przyjścia Jezusa. Zobaczcie, 42 rozdział. Abyś otworzył ślepym oczy. Czyli bez Jezusa bylibyśmy dalej ślepi. Abyś wyprowadził więźniów z zamknięcia, z więzienia tych, którzy siedzą w ciemności. Tu oczywiście nie chodzi o dosłowne więzienie, ale o niewolę duchową, że nie robimy tego, co chcemy. Chcielibyśmy dobrze, a nasze życie jest raczej zaprzeczeniem tego. Robimy różne złe rzeczy z nawykami złymi, z nałogami, z czynieniem krzywdy swoim bliskim. Cały czas się borykamy. Gdyby Jezus nie przyszedł, nie byłoby żadnych szans, żebyśmy przestali grzeszyć, żebyśmy się zmieniali na lepsze. Bylibyśmy też w ciemności. Tu jedna z pań pięknie powiedziała, że no Jezus to jest, nie wyobraża sobie świata, bo to jest sens jej życia, cel, sens jej życia. Pięknie to ujęła ta <clears throat> nasza interlokutorka, bylibyśmy w duchowej ciemności. Nie wiedzielibyśmy, dokąd zmierzamy, skądśmy się wzięli, po co tu jesteśmy, co mamy robić, jak się mamy zachowywać, jaki jest Bóg. Na żadne z tych pytań nie mielibyśmy dobrej odpowiedzi. Bardzo podobnie można to zobaczyć w Ewangelii Łukasza, kiedy mowa jest o Janie Chrzcicielu, który miał przygotować przyjście Jezusa. Zobaczcie pierwszy rozdział Ewangelii Łukasza, będziecie tam pewnie na Wigilii czytać tam, jak to się stało z tymi pasterzami, z Marią i tak dalej. No a zobaczcie o tym Janie Chrzcicielu, który też no, dość eksponowaną rolę pełni na początku Ewangelii. A ty, dziecię, mowa jest o Janie Chrzcicielu, prorokiem Najwyższego nazywane będziesz, bo poprzedzać będziesz Pana, aby przygotować drogi Jego. To pokazuje, że Jezus jest Bogiem. Nie? Aby przygotować drogę Jezusowi, Bogu, aby dać ludowi Jego poznanie zbawienia przez odpuszczenie grzechów ich, przez wielkie zmiłowanie Boga naszego, dzięki któremu nawiedzi nas światłość z wysokości, by objawić się tym, którzy są w ciemności i siedzą w mrokach śmierci, aby skierować nogi nasze na drogę pokoju. O świetle, o ciemności już mówiłem. Zobaczcie, pojawiają się mroki śmierci i pojawia się temu temat odpuszczenia grzechów. Zbawienie to w pierwszym rzędzie znaczy uratowanie od konsekwencji naszych grzechów, czyli od wiecznej śmierci, oddzielenie od Boga, od piekła. Odpuszczenie grzechów. I Jezus, mówiąc do Żydów w Ewangelii Jana w 8 rozdziale, mówi: dlatego powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich, jeśli bowiem nie uwierzycie, że to ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. To byli ludzie bardzo religijni. Chodzili do świątyni, czyli dzisiaj można powiedzieć do kościoła, składali ofiary, dawali pieniądze, dziesięcinę dawali, święta religijne, wszystko robili. Jeśli nie uwierzycie, że ja jestem Bogiem i Zbawicielem, pomrzecie w swoich grzechach. Czekałoby nas piekło, gdyby Jezus nie przyszedł. Czyli Jezus zmienił świat w skali makro. Żyjemy dzisiaj, można powiedzieć, w chrześcijańskim świecie, czyli w świecie wolności, bo to jest największy wolności i sprawiedliwości, można tak powiedzieć. Oczywiście niedoskonałej, bo jeszcze nie w niebie żyjemy, ale biorąc pod uwagę świat sprzed 2000 czy więcej lat, no to jednak troszeczkę się na plus zmieniło, to chyba wszyscy przyznacie. Ale to się stało, ta zmiana całego świata, społeczeństwa, przez zmiany poszczególnych ludzi, że Odpowiedzieli na to stukanie Jezusa Chrystusa. Jezus wszedł do ich życia, dał im odpuszczenie grzechów i zmienił naszą niewolę, czyli takie związanie, jak gdyby kajdany grzechu zerwał. I dzisiaj możemy wołać do Boga tatusiu, znamy Go osobiście, Abba Ojcze, to jest tatusiu. Możemy mówić, tak, jestem zbawiony, mam przebaczone wszystkie grzechy, księdza już nie potrzebuję. A ja do księdza mówię cześć, Jezus mi przebaczył wszystkie grzechy. I mamy moc do tego, żeby tu, na ziemi, zmienić swoje życie, żeby przestać grzeszyć. Pomyślcie o tym, proszę, w czasie świąt, jeśli byście chcieli, oprócz tam przygotowań, ozdabiania choinki, smażenia karpia, wziąć do ręki Pismo Święte i przeczytać sobie na przykład całą Ewangelię Łukasza, a nie tylko ten fragment przez księdza tam gdzieś nakazany. No to myślę, że byłby jednym z lepszych zastosowań tego, by uczcić to, że 2000 lat temu Jezus opuścił niebo, choć wiedział, co go tu spotka, i przyszedł zapłacić za mnie i za ciebie. Do zobaczenia, jak Bóg da, po świętach.
Triumfy Króla Niebieskiego zstąpiły z nieba wysokiego. Triumfy Króla Niebieskiego zstąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów dobytku swego stróżu. Śpiewanie, śpiewanie, śpiewanie. Pobudziły pasterzów dobytku swego stróżu. Śpiewanie, śpiewanie, śpiewanie. Chwała bądź Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości.
Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Zrodziła Maryja Dziewica wiecznego Boga bez rodzica, by nas z piekła wybawił, a w niebieskich postawił. Pałacach, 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 by nas z piekła wybawił, a w niebieskich postawił. Pałacach, pałacach, pałacach.
Cześć, mam na imię Magda i razem z Kornelem co tydzień wychodzimy na ulicę Lublina i nie tylko, aby pytać Was o sprawy duchowe, religijne, które później pastor Chojecki konfrontuje z Biblią. Dzięki Wam serdeczne za to, że nas oglądacie, że jesteście z nami. Zachęcam Was do komentowania, do dzielenia się swoimi przemyśleniami. A jeśli podoba się Wam to, co robimy i chcielibyście porozmawiać o Bogu i Biblii, zapraszamy do osobistego kontaktu. Czekamy na Wasze wiadomości w mediach społecznościowych oraz na mailu kontakt@idzpodprad.pl. To dzięki wielkie i do zobaczenia.